No to co, witam wszystkich widzów w tym nowym odcinku. Będzie on nieco podobny do dwóch pozostałych, aczkolwiek chciałbym tutaj poruszyć temat blokady mojego konta. Zapewne już większość z Was wie, czym to było spowodowane, ale może jest garstka osób, które tego nie wiedzą. Więc mianowicie blokada konta została nałożona z powodu naruszenia regulaminu, a właściwie to punktu siedemnastego, który właśnie brzmi, pozwolę sobie to przeczytać: nadużywanie systemu listów gończych oraz handel przedmiotami z jego wykorzystaniem. I tak, to jest właśnie powód e, blokady konta. Jest to co najmniej dosyć śmieszne, ponieważ w jakiś tam sposób nie mieli na to dowodów. Jedyny ich dowód to jest prawdopodobnie naszyj, e, który jest na profilu, nawet teraz, ponieważ dosyć przypadkowo chyba zapomniałem go po prostu schować. Planowałem dosyć trochę później go założyć, ale skoro go już zauważyłem, to stwierdziłem, że po prostu już go zostawię, niech sobie leży. Ponieważ jak oni to twierdzą, nie są to wystarczające dowody, ale jak, ale jak widać, to tutaj jest dosyć inaczej. Mam pewne podejrzenia, że trafiłem na jakąś czarną listę, ponieważ miałem już jednego bana za takie właśnie e, naruszenie regulaminu, więc możliwe, że po prostu byli, byli w jakiś tam sposób przewrażliwieni na moim punkcie, więc jak zobaczyli taką kolejną legę z profilu, to po prostu sami z siebie sprawdzili właśnie te logi, na których mogli to zobaczyć. Od razu powiem, że ta kara jest dosyć słuszna, liczyłem, liczyłem się z tym, że mogę ją dostać. Ale chciałem też powiedzieć, że jest to właśnie mm, druga kara za to samo. Mianowicie parę miesięcy temu, jeszcze tutaj sobie pozwolę, że sobie się napiję. Oczywiście wody. <clears throat> Mianowicie parę miesięcy temu lotnąłem sobie dwie legi z listu. Była to zbroja sto sześć trzy i zbroja trzysta. Jedna spadła mi po miesiącu biciu, a druga po tygodniu. Także tutaj już powiem, że jest to dosyć losowe. Może spaść ci lega za pierwszym biciem, ale może też ci spaść za tysięcznym biciem i tak dalej. Ale przede wszystkim wymaga to dużej cierpliwości i chęci. I trzeba się w jakiś tam sposób kryć. Um, tutaj muszę przyznać, że te wszystkie informacje na ten temat przekazał mi um, w sumie to dobry kolega, a zarazem klanowicz, który spędził dużo czasu na czytaniu regulaminu, który spędził dużo czasu na praktycznym lataniu tych leg, wyeliminował jakieś tam błędy, doszedł do jakichś wniosków, z którymi się podzielił. Ale zostanie tutaj anonimowy, ponieważ może sobie jakoś tam nie życzyć tego.
Ale chciałem tylko to powiedzieć, że ten gracz jest tutaj właśnie pionerem. On jako pierwszy lotnął legę z listu. Nawet bym się pokusił stwierdzeniem, że na wszystkich światach. Także szacuneczek. Hmm, tutaj jeszcze chciałem poruszyć. Hmm, a, że dziur- mają dziurawy regulamin, ponieważ moim zdaniem wszystkie legendy lotnięte listem w taki sposób, czyli mianowicie mm, właśnie nadużywanie systemu listów gończych, powinny zostać skasowane. Byłaby to w jakiś tam sposób nauczka dla tych graczy i przestroga, zwłaszcza że takie lotanie listem to mm, zajmuje sporo czasu dziennie. Także byłaby taka z tyłu głowy myśl, że po co ja to robiłem, wszystko straciłem i tak dalej. Więc to jest właśnie ten główny powód. Ale chciałem też się z wami podzielić um, w sumie tą relacją z pisania z nimi na supporcie. Mianowicie napisałem do nich o w sumie to z prośbą o skrócenie kary. Wyraziłem tam swoją skruchę i tak dalej. Powiedzmy, że jakieś tam standardowe zagrywki. No ale spotkałem się z dość śmieszną sytuacją. Mianowicie, to rozumiem, napisał mi, jakie błędy i za co dostałem tego bana. No ale reasumując z tego, co on tutaj napisał, nie wiem, czy tutaj mogę to zamieścić, ale chciałbym wam o tym powiedzieć, że napisał tak. Wielokrotnie toczyłem walki z postaciami z jednego gracza o nickach, jakiś tam. Były to dwudzieste szóste poziomy, które znajdowały się na mapie tunel pod skałą P dwa. Jego zdaniem jest to dość dziwne, ponieważ ta postać nie powinna się tam znajdować, zwłaszcza z listem. Jest to dosyć przykre, ponieważ każdy gracz ma prawo zwiedzania sobie Margonem, nawet żeby chodzić sobie po jakichś tam ograch czy tak dalej. No i na końcu wniosku napisał, że takie czynności podlegają pod powyższy punkt taryfikatora kar. Także jest to dosyć śmieszne i zabawne, ponieważ jego zdaniem jakby był to sto siedemdziesiąty poziom, to nie było nic w tym dziwnego. Także to jest dosyć absurdalne i wręcz można powiedzieć, że ten typek nadaje się do wywalenia. No ale skoro już wiedziałem, że nic z tego nie będzie, nie dostanę skrócenia, zwłaszcza że mm, były już takie przypadki, które właśnie gracze zostali, dostawali skrócenie blokady, albo jej nie było. No ale pewnie macie to też, mm, no pewnie o tym wiecie po prostu. Ale napisałem tylko o skrócenie paru dni, ponieważ zbliża się event wakacyjny, więc chciałem sobie właśnie mm, uczestniczyć w nim w pełni. Bo jak już wiecie, to event jest raz w roku, kolosi są dosyć unikalni. Takie itemki nie zdarzą się zbyt, e, zbyt często i zbyt bliskiej przyszłości.
Także tak. Ale reasumując, jak już nie wiedziałem, że jak już wiedziałem, że nie będzie, że nic z tego nie będzie po prostu, to powiedzmy, że jakoś tam szukałem strony zaczepki i w jakiś tam sposób chciałem się dowiedzieć, jak oni tam funkcjonują. I napisałem coś o smoczych łuskach i dostałem taką odpowiedź, że fakt, ile gracz wydał smoczych łusek na grę nie ma żadnego wpływu. I to mnie dosyć zdziwiło. Prawdopodobnie wam tutaj zamieszczę tą wiadomość. Mm, a tu jeszcze zobaczymy. No ale jest to dosyć, dosyć wywołało zdziwienie na mojej twarzy, ponieważ rozumiem, że musieli tak napisać, ale dobrze wszyscy wiedzą, że takie rzeczy jak smocze łuski, staż konta, poziom, ulepszony legi, przede wszystkim właśnie wydane smocze łuski ma ogromny wpływ na blokadę konta, bo z góry takie osoby nie dostają takiej blokady, a nawet jak już dostaną, to po prostu idzie im się odbanować z łatwością. Więc jest to dosyć dziwne. I w sumie to wszystko, co chciałem tutaj powiedzieć. Ale jeszcze na końcu powiem, że zlotałbym tą legę jeszcze raz, ponieważ mają tak dziurawy regulamin, że po prostu warto to robić. Bo co z tego, że mam bana na miesiąc, skoro mam legę wartą, wartą znacznie więcej. Już nikt nigdy jej nie zdobędzie i w jakiś tam sposób jest najlepsza na tym poziomie. Więc było warto, ale to już nie moja wina dosyć. Po prostu mają tak niezrobiony dobrze regulamin, że to jest po prostu tragedia. No ale póki taki jest, to korzystajcie. Mm, tylko nie piszcie do mnie, bo, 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 bo i tak wam nie, nie powiem wam zbytnio, jak to lotnąć, ponieważ nie ma co tego też tak e, rozpowszechniać. Także tyle ode mnie. Ja się z wami żegnam. Cześć, cześć.